Cieszę się bardzo, że możemy rozpocząć to wyjątkowe spotkanie dwudniowe, zorganizowane nie bez przyczyny właśnie 13 i 14 czerwca. To dla nas Polaków dni szczególne. Narodowy Dzień Pamięci, dzień poświęcony ofiarom obozów koncentracyjnych i obozów zagłady, przypomina nam o tym pierwszym transporcie polskich więźniów do niemieckiego obozu Auschwitz. Więźniów przywiezionych tutaj z więzienia w Tarnowie. Dlaczego ten transport jest tak specjalnie wyróżniony? Myślę, że dlatego, że był pierwszy. I myślę, że dlatego, że jest bardzo reprezentatywny, jeśli chodzi o różne grupy, różne przyczyny aresztowania i deportacji do Auschwitz. To byli młodzi ludzie, którzy zostali przyłapani na usiłowaniu przedostania się na zachód Europy do polskiej armii. To byli przedstawiciele polskiej elity. To byli polscy duchowni. To w końcu była także też pierwsza mała grupa polskich Żydów, którzy nie trafili wtedy do Auschwitz dlatego, że byli Żydami, ale dlatego, że uznano, że istnieją polityczne przyczyny do tego, by ich do Auschwitz deportować. Może też dlatego o tym transporcie tyle wiemy, bo dosyć spora grupa z tego pierwszego transportu przeżyła i mogła po wojnie wiele lat świadczyć o tym, co tutaj doznali, co przeżyli i jak wyglądał Auschwitz w tych pierwszych latach swojego istnienia. My przyglądamy się w czasie tej konferencji zarówno szerszemu ruchowi oporu w KL Auschwitz, jak i będziemy mieć możliwość też przyglądnięcia się tej specyficznej i wam tak bliskiej grupie ofiar, gdzie udało się odtworzyć biografii z 205 leśników, zginęło tutaj około 170. Znaczy to, że ta śmiertelność wśród leśników była ogromna. Znaczy to, że stanowili oni duże utrudnienie, problem dla niemieckich władz, które zdecydowały się na tak brutalne ich potraktowanie.
Bardzo dziękuję, że muzeum współpracuje z leśnikami, że ta współpraca została nawiązana i że dzięki tej współpracy odkrywamy kolejne losy ludzi, którzy zginęli tutaj w Oświęcimiu, zginęli w Auschwitz. Wiele jest jeszcze rzeczy do odkrycia, ale to, co Państwo robicie, pozwala nam pogłębiać tą historię i wiedzę właśnie o wielu ludziach, którzy zasłużyli się dla Polski I ponieśli za to najwyższą cenę. Obecność Państwa dzisiaj tutaj jest świadectwem tego, że przywiązujemy wielką wagę do tego, aby pamiętać o losach naszych przodków.
Jeżeli się podchodzi do tego z pamięcią, to naprawdę trudno wydobyć z siebie słowa. Miejsce, w którym dokonano potwornej zbrodni, głównie na narodzie żydowskim i innych narodach tej kaźni zorganizowanej przez Niemców. Wielkie podziękowania do Stowarzyszenia Świętego Jana Gwalberta. Panie prezesie, z tego miejsca serdecznie dziękuję za to, że potrafiliście dotrzeć do źródeł, do informacji o losach leśników.
Kończymy projekt przywracania pamięci zamordowanym leśnikom. Ale muszę z satysfakcją ogromną powiedzieć, że ta współpraca między stowarzyszeniem a muzeum nie kończy się. Jest projekt kolejnej Księgi Pamięci, którą mamy wspólnie zamiar wydać, jak i od września będą organizowane w Harmężach u ojców franciszkanów rekolekcje połączone z wykonywaniem pewnych prac na rzecz muzeum przez leśników, a muzeum będzie przekazywała uczestnikom wiedzę o tym miejscu. Dziękuję wszystkim za obecność, za życzliwość. Szczęść Boże i darz bór.